Stres w pracy to coś, co dotyka nas wszystkich, ale jak sobie z nim radzić, by nie wpływał negatywnie na naszą produktywność i zdrowie? Dziś kilka przydatnych technik, no i przy tym oczywiście zwrotów związanych z zarządzaniem stresem. Zapraszam! Zwroty na dzisiaj to to manage stress, czyli zarządzać stresem. To manage stress. Drugi zwrot to to take a break. To take a break, czyli zrobić przerwę. Trzeci zwrot to practice mindfulness. To practice mindfulness, czyli praktykować spokój, taką równowagę. Jeżeli chodzi o przykłady w zdaniach, to dla zwrotu to manage stress, it's important to learn how to manage stress effectively to stay productive. Czyli ważne jest, aby nauczyć się efektywnie zarządzać stresem, aby pozostać produktywnym. Dla zwrotu to take a break, taking short breaks can help you recharge and reduce stress. Czyli robienie krótkich przerw może pomóc Ci naładować, naładować się i zmniejszyć stres. To practice mindfulness. Practice, practicing mindfulness helps you stay calm and focused during stressful situations. Czyli praktykowanie uwagi, e, równowagi pomaga zachować spokój i skupienie w stresujących sytuacjach. Ok, a teraz zapauzuj i przeczytaj słówka z ich znaczeniem dla powtórki. To manage stress, czyli zarządzać stresem. To take a break, czyli zrobić przerwę. To practice mindfulness, czyli praktykować równowagę. A teraz pierwsze zadanie, czyli musicie znaleźć pary, czyli dopasować zwrot z jego znaczeniem. Dla zwrotu to manage stress, to take a break i to practice mindfulness. <coughs> No dobra, jeżeli potrzebujecie więcej czasu, to oczywiście możecie zapauzować nagranie, ale sprawdźmy, jak poprawnie powinny brzmieć zwroty z ich znaczeniem. To manage stress to oznacza zarządzać stresem. To take a break, zrobić przerwę. I to practice mindfulness, czyli praktykować równowagę. Okej, teraz trochę trudniejsze zadanie, czyli musicie wstawić brakujące słówko w lukę w zdaniu. Pierwsze zdanie brzmi tak. Learning how to is a key to a healthy work-life balance. Drugie zdanie. Don't forget to when you feel overwhelmed. Overwhelmed to znaczy przytłoczony. Trzecie zdanie. Practicing daily can improve your mental clarity. Minuta dla Was, żeby uzupełnić zdania. No dobra, zobaczmy, czy udało Wam się poprawnie uzupełnić zdania. Pierwsze zdanie brzmi tak. Learning how to manage stress is a key to a healthy work-life balance. Czyli naukanie, nauka zarządzania stresem jest kluczowa dla zdrowego balansu między życiem a pracą. Zdanie drugie oznacza, zda-, zdanie drugie powinno brzmieć Don't forget to take a break when you feel overwhelmed. Czyli nie zapomnij zrobić przerwy, kiedy czujesz się przytłoczony. Practicing mindfulness daily can improve your mental clarity. Czyli codzienne praktykowanie uważności, równowagi, e, może poprawić Twoją jasność umysłu. To już koniec na dzisiaj. Pamiętajcie, że zarządzanie stresem to klucz do dobrego samopoczucia i efektywności w pracy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!